Kochani, przyszliśmy do lasu.
Na spacerek.
A gdzie ja nie mam okularów, nie widzę jej.
O, pobiegła, pobiegła, tam, tam, tam pobiegła.
O, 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 o. I patrzcie.
To ładna młoda sarenka, to młoda.
Spotkaliśmy.
Ale uciekła.
A przed chwilą, jakieś 10 minut temu powiedziałem, że w tym lesie nie ma saren, bo to jest trochę za mało i za dużo ludzi. Jednak są.
Co, młodziutka, to była młoda sarna była.
Idziemy dalej. Lasem i żeśmy zauważyli, że tu są jakieś grzyby.
No ale nie wiemy, co to jest. Tam jest, zobacz, ładna kupeczka pod drzewem nagraj.
Tu jest grzybek. Tu są jakieś grzybki. Tu jest jakiś grzybek, ale przewrócimy, żeby zobaczyć, co ma pod spodem.
To nie jadalne chyba.
Blaszki ma. Musimy sprawdzić
A zobacz, jaka tu kubka rosła, widzisz?
w atlasie, co to jest.
Tam. Tam trochę taka...
To same, to jest to samo.
No to ale to nie są opienki, nie.
Nie, nie, to ja sam nie wiem nawet, co to może być. Idziemy dalej. Tu są następne kubki tych grzybów. Musimy znaleźć, co to może być. No ale prawdopodobnie niejadalne, bo zwierzęta by zjadały. Idziemy na pomost. Tutaj na ten pomost idziemy, bo ja idę z siateczką. Będę próbował złowić kilka żywców. Znaczy takich małych żywczyków. Kochani, żywczyków nie złapałem ani jednego, ale idziemy dalej lasem. I patrzcie, jaki ładny muchomorek tutaj sobie mieszka. Muchomor żółty. I patrzymy dalej, szukamy, co jeszcze możemy znaleźć. No, są maślaki się pokazały, popatrzcie. Ale stare kapcie. I tutaj gdzieś jeszcze mówisz są?
Tutaj o jest, zobacz, to jest na górce.
Z tej strony.
Zobacz, ile ich tam jest. Ale wszystko takie stare wyglądają. Tam na górce, zobacz. A tam u góry są jakieś.
Wszystko stare maślaki już.
Tam są też. Tam
No, tu może by złapał jakiegoś jednego. Dwa, trzy, cztery.
na prawo jeszcze są.
Czekaj, tam jest jakiś... Tam gdzieś są... O, to ja może sobie nazbieram chociaż do tego. Dzisiaj do tego. Na sosik. Dobra, pozbieramy. Które się nadają.
To tyle grzybków.
Kochani, jesteśmy w domu. Parę grzybków uzbieraliśmy. To są maślaki takie tutaj kanadyjskie. One troszeczkę inaczej wyglądają, ale smakują bardzo podobnie.
Ja będę płukała pod bieżącą wodą, dlatego że ich nie można moczyć, bo oni jak gąbka naciągną wody. Ja ich będę tylko płukała pod bieżącą wodą. Ubrałam sobie rękawiczki, jednorazówki, bo one bardzo brudzą.
Tak, ręce brązowe są później od nich.
Później nie można domyć, także ja je wypłukam.
Dlatego będziemy ściągać skórę z kapelusza.
Hopś, śliskie.
Jak maślaki.
Jak maślaki. Dobrze, wypłukam tak każdego.
I za chwilkę pokażemy Wam, będziemy zdejmować skórkę, tak? Ale to przed smażeniem samym chyba.
Tak. Za chwilkę. Nie, to od razu.
Od razu.
Tak, od razu się robi.
Nie chcę ta skórka tak schodzić łatwo. Ale pomaleńku zdejmę.
Ostatnie obieramy, bo z małych nie ściągamy skóry.
Tak, te malutkie zostawimy. Tak, w miarę.
Tylko z większych takich.
Ten jeden to taki już chyba nie nada się. Zobaczymy.
Nada się, nada się. Ja wszystko zjem, to się nic nie...
Bo tego jeszcze może obrać, tak?
Co? Nie, nie musisz. To już jest okej. Trochę skórki nie zaszkodzi.
A, czekaj, schodzi z tego w miarę schodzi. Jakiś młody, ładny ten jest. Ładny, ładny kolorek nawet ma.
Kochani, używajcie rękawiczek.
Tak, bardzo brudzą. Takie rękawiczki.
Patrzcie już tutaj, o, tylko dotknęły tego papieru, co nie? Ręcznika jaki się robi żółty.
Ale jakie, zobacz, jakie palce. Jakie jakby nie było rękawiczek. Później nie można domyć, a kiedyś tak robiłam, nie mogłam później umyć tych rąk.
Tak.
A tego tak troszkę, bo nie chcę schodzić ta skórka za bardzo mi. A te zostawiam malutkie.
Tak jest. Grzybki gotowe. Za chwilkę będziemy robić w sosie z cebulką, które ja bardzo uwielbiam.
Troszkę poobcinam, nie? O, jak się klei ta skórka.
Za chwileczkę. Grzybki pokrojone, cebulka pokrojona i będziemy smażyć.
Na smalcu. Nagrzewamy patelnię. Smalec się prawie roztopił. Dajemy cebulkę. I za chwilkę dołożymy grzybki. Od razu wrzucamy grzybki, bo one też muszą się poddusić, odparować nadmiar wody.
Muszą się podusić.
Tak, tak, one są takie wodniste, to troszkę potrwa. Na razie nie przyprawiamy, prawda? Za chwilę jak one troszkę...
Za chwilę, jak się trochę zmniejszą objętość.
Nie, tak, troszkę mniej zrobię. O, grzybki dusiły się jak długo? Ponad 10 minut chyba.
No, 10-12 minut.
Tak, tak.
Pięknie wyglądają.
Przykryliśmy, dlatego żeby się poddusiły, bo no musimy je poddusić. To są leśne grzyby, to troszkę trzeba.
I przyprawiamy.
I teraz właśnie zmniejszyłam troszkę płomień. Co ty chcesz? Ty chcesz trochę mówić?
Szczyptę soli.
Soli najpierw, tak? Moją szczyptę?
Tak, twoją szczyptę.
Okej.
Taką potrójną.
<laughs> Ale ja chcę dać teraz sosu troszkę sojowego.
Pieprzu. No dobra. Sos sojowy, ale parę kropelek tylko. Okej, wystarczy.
Wystarczy?
Tylko na smaczek, bo ja uwielbiam soja sos.
I pieprz. Tak? I to wszystko, co chcesz dać.
I pieprz. No nie, jeszcze śmietanka.
Przypraw, no ale chodzi o przyprawy.
Przypraw to wszystko.
Ach, pieprzu chyba ci wystarczy.
Pieprzu to możesz sypać. Pół godziny możesz kręcić.
No to zawsze można, kochanie, dołożyć.
No i podusimy jeszcze chwileczkę.
2 minutki i będziemy dodawać śmietankę i będą gotowe.
Tak, jeszcze 2 minutki podusimy. Teraz, kochani, dajemy troszkę śmietanki kremówki, ale nie za dużo.
Ile lubicie zresztą. Ja lubię tak, żeby było gęste.
I chcesz ile? No zobaczymy.
Nie za rzadkie.
Dałam na razie troszkę. I myślę, że wystarczy.
Jak będzie za rzadkie, to można zawsze odparować troszkę.
Tak, podusimy jeszcze z 2-3 minutki i tak, grzybki będą gotowe.
Chyba będzie akurat.
Grzybki gotowe, a do grzybków mąż będzie wsuwał rybę, która została.
Wczorajszy pstrąg tęczowy.
Kochanie, połowę tylko ci dam tych grzybków.
Połowę, bo ja jutro muszę połowę mieć jeszcze do czegoś.
Zostało nam jeszcze coś.
Jutro chcę pokazać coś jeszcze z grzybkami. A skórę to tak dla Marioli chcę pokazać, bo mówi, że nie pokazałem. O, gorąco jeszcze.
Pokażesz jak skórę jesz. Wystarczy?
Bo mówi, że chyba nie lubią albo nie.
Kochanie, wystarczy grzybków?
Tak, tak, dziękuję. To już łapię od razu, bo uwielbiam skórę. Bardzo zdrowa. Jest zdrowsza od samego mięsa z ryby, jak poczytacie na internecie.
Idź sobie tutaj, wstaj. Wstaj coś z tamtej strony.
Najpierw skórkę.
No ale to byś pokazał, jak jesz. <laughs> Masz serwetkę?
Przepyszna.
Ości?
Tylko jak jecie rybę, to zawsze pamiętajcie, że są w niej ości. Nawet jak zrobicie fileta, to się trafiają ości. Dlatego jak jecie, to zawsze myślcie o tym, że może się trafić ość.
Jest. Spróbuj te grzybki, bo ja jestem ciekawa smaku.
No i teraz dzisiejsze maślaki zbierane były rano, parę godzin temu.
Które smaczniejsze? Te twoje shiitake czy maślaki?
Tak naprawdę
No jeszcze ości widzę masz. Tutaj masz serwetkę, sobie kładź.
to shiitaki są lepsze.
Tak? No ale to są leśne, to chyba zdrowsze. Shiitake ja myślę, że są hodowlanymi grzybami.
Shiitaki są hodowlane grzyby, a te są prosto z lasu.
Leśne. Tak.
Coś pysznego. Coś pysznego. Czekajcie, bo ja żem się tak pośpieszył, żeby Marioli pokazać skórę, żem złapał taką, żebym nawet nie obejrzał, żeby ości nie było.
No to masz.
O, piękna skóra. Proszę bardzo. Tu koło płetwy. Z łuską tych ryb nigdy nie skrobię. Ani pstrągów, ani łososi. Skrobię tylko białe ryby. Nie ma nic lepszego.
No to wsuwaj sobie, kochanie, smacznego.
Dziękuję. Wam, kochani, też. Bardzo dziękuję.
No i co? Na razie, tak?
Tu mam jeszcze mięsko piękne,
Ty sobie pojesz spokojnie.
które zostało. Coś pysznego. Dziękuję, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się i do następnej rybki.
Na razie.